Widzowie, chyba wpadłem na pomysł najbardziej chorego challenge'u na świecie. Wy już wiecie, o jaki challenge może chodzić. Chodzi o to, że zamieniłem wsad na mój nick z Minecrafta. Ja jestem Ven, a to jest challenge, który jest, ktoś powie, że unwykonalny, ale praktycznie jest wykonalny, ponieważ wystarczy tylko, że będę klikał V, spację i kierował kursorem. I taki jedyny problem będzie z tym, że będę musiał jakoś się przełączać na trójkę. Wiadomo, i niby teoretycznie wiecie, no o fajnie, bo się przyszedłem do wsadu, jeszcze boję, że po tym odcinku przyzwyczaję się do mojego niku i będę miał problem z chodzeniem na wsad. Dobra widzowie, ale jest to odcinek z Skywarsu, więc lecimy zaraz na pierwszą, może yy, S jest pod trójką, e, na pierwszą arenkę, au, au. To więc co, więc, więc jesteśmy już teoretycznie na pierwszej ręce, ale już, o, już ludzie wchodzą, o, o Boże, dobra. E, powiem tak, e, mam plan zagrać cztery gierki w ten sposób, czyli e, na tym moim niku, a później jedną, dwie zagrać na normalnym sterowaniu, żeby pokazać, że jestem mistrzem w tą gierkę, z czego bardzo mistrzem jestem, jestem mistrz, mistrzem, mistrzuniem. Lecimy! A dobra, chwila. Yy, tak, trzeba się przyzwyczaić do tego, że tu. O Jezus Maria, o Boże, nie, to już, już czuję ten błęd, już czuję ten problem z chodzeniem. Nie, chwila. Dobra, e, zaraz pokażę, gdzie sobie, zaraz po tej arence sobie pokażę wam, gdzie zbindowałem, e, gdzie zbindowałem takie rzeczy jak na przykład e, otwieranie quickbentu, e, trzeci slot. E, no fajnie, no daj mi to, o. Dobra, czyli teraz teoretycznie najtrudniejsze zadanie, czyli trójka, trójka, trójka. Dobra, to powoli idzie. Jedynka. Dobra, szukamy typa. Dobra, tu, tu, tu. Jedynka, fajnie. O Jezu! O Boże! No Jezus Maria. Gdzie jest ta enka? No fajnie.
No to fajnie. E, tamtą sfailowałem fest, ale tą teraz wygram. Ja wam obiecuję, widzowie. Pyk, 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 pyk. E, dobra, weźmy to. Dobra, lecimy, au, au. I teraz wygrywamy. Myślę, że cztery arenki w ten sposób to będzie... Trzy arenki w ten sposób to będzie bar bardzo dobry sposób. Ym, pyk, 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 pyk. O Jezu, o Jezu. Dobra. E, gdzie się odpalało equipment? Tu, dobra. Dwójka. E, trze trzeci slot. E, Shift N. Pyk, pyk, pyk.
Few moments later.
Teraz. Teraz E. Pyk. Pyk. Teraz N.
Twelve seconds later.
Pyk. E, teraz V. Nieporad... E, upośledzony gracz w Minecrafta próbuje być fajny dla widowni. E, teraz tak. Teraz tak. E, teraz E. O! Jest most. Dobra. Plus jest takie, że jak mam klikać na W, to ja mogę spokojnie klikać W. Dobra, gdzie jest ten? Gdzie jest jakiś oponent, bo chociaż jeden kill. Mm, no to fajnie, no to fajnie. Aha, bo jeszcze mi z tyłu zaszedł jeden, no fajnie. Dobra. Dobra, kolejna ręka. Jezu, ale wy musicie mieć ubaw. Boże, ja się tu męczę. Dobra, fałka to jest do przodu. Dobra, myślę, że po tej arence... <laughs> Nie, jeszcze, jeszcze jedną prócz tej. Ale się zacząłem przyzwyczaić do tego. O, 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 o. Ja mam pomysł. O lol, zabiłem go.
A! Ale zabiłem jednego, to jest plus. To jest plus, zabiłem jednego. Jest. Dobra, jeszcze jedna. Jak to mawiają. Do kilku razy sztuka. A to będzie ostatnia. I jeszcze zagram dwie arenki, żeby było tak fajnie, żeby dobić do dziesięciu minut, żeby, były, żeby było fajnie. To jeszcze zagram, no żeby było dziesięć minut, to zagram jeszcze arenki na wsadzie, na zwykłym. Powiedzmy, że challenge i wykonałem, zabiję jedną osobę na moim niku. A w ogóle napiszcie swój nick w Minecrafcie w opisie. Znaczy w komentarz, który będę serduszko, to jest wasz nick w Minecrafcie. Może e, dodam was na... O, fajnie, może dodam was na... Na przykład na takim czymś, co się nazywa... E, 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 nie, to nie nazywa. E, jak się nazywa? E, D M C. Będziecie pokazywało, że jesteście moimi przyjaciółmi, znaczy jesteście moimi widzami, ale to takie... No, V. Dobra, daj, dzięki. Pyk, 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 pyk. E, o Jezu, i teraz ten wspaniały moment, kiedy musi zbudować most. E, teraz E. Teraz N. O Jezus, o Boże. O... To będzie ktoś powinien podejść, zabić mnie, ten, machnąć mnie, zabić. Wiecie? E, chodzenie na W. Dobra, widzowie, wiecie co wam powiem? Widzimy się zaraz na tym, jak sobie zamienię to wszystko. Dobra, widzowie, ja już sobie to wszystko na wsad pozmieniałem, więc zaraz będzie e, wygrywanko, zaraz będzie wygrywanko, zaraz będzie dobra klepka. E, a wy zob-, co, już powiedziałem, jaki macie komentarz zostawić do serduszkowania, to i tak go zostawcie, bo będzie fajny. Ja sobie dam serduszko i dam waszemu name M C, jeżeli macie konto. Dobra, teraz e, pokazuję, jak to, jak to się robi po, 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 pra-, po prawdziwemu mistrzowsku, po mistrzowsku. Pyk, pyk, pyk. Ja to tu, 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 tu. Okej, dobra, nie ma co się marnować. Dwa kile.
A, fajny, fajny z aurą gościu, bardzo fajnie. Ale dwa kile zrobiłem jak zwykle. No ale teraz tą, tą gierkę to ja już na pewno wygram na wsadzie, to już macie zapewnione. Widzowie, to, to wygram dla was, to specjalnie wygram dla was. E, lecimy, au, dur, lecimy dur, lecimy dur, lecimy dur. Dobra, lecimy, au, au. Wow, jakie C P S już nie mogę wyklikać, no kozacko. Wyślij na pewno. LOL. Nie wiem, kolega z C S to jakoś tak robi, że nie wiem, jeździ po tej myszce i niby lepiej się klika, no. Nie wiem. Jakimś magikiem jest. A w ogóle e, pomysł od challenge'u wziąłem od kiedyś Graf nagrał challenge, że zmienił wsad na swój nick. E, adnotację macie w karcie. E, to będzie pierwszy raz, kiedy użyłem karty. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wyszło w jego wykonaniu. A dobra, teraz jesteśmy. Teraz nie, teraz nie jak po grafowemu, tylko robimy to teraz po wenowemu. Po prostu teraz e, na najlepsze taktycy wkładam. E, tu, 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 tu. No zaraz próbuję robić to, co ten koleś, ale chyba mi coś nie wychodzi. Dobra, tu. Dobra, S. E, dobra, nie to, to, e, to, to. No szmata. Ale dobra, już pokazuję wam, że naprawdę dobrze gram, to teraz, tą co teraz będzie, tą co zaraz, na którą się już przenoszę, to na pewno wygram, bo widzicie, że na pewno naprawdę dobrze się klepie, no. No, można, mam pomysł. Zostawicie, jeżeli będzie fajny odzew pod fi- tym filmem, to może zrobimy kolejny challenge, plus nagram filmik jak, na przykład, albo nie, jak będzie fajny odzew, to robię nie dość, że kolejny jakiś challenge, który wy wymyślicie, co musicie też wymyśleć, to robię streama, jak gram na U H, jak próbuję wygrać na U H C. Myślę, że taka fajna nagroda dla was, bo naprawdę e, wracam do YouTube'a, bo przerwie, bo no, szkoła się zaczęła i chcę ten. E, taka fajna nagroda, że streamki na przykład w weekend sobie bym robił, na przykład jak gram sobie na, na U H C. Albo coś w tym stylu, ekstra, ekstra też jest za niedługo, e, challenge, za niedługo kolejny ten e, event, na pewno coś nagramy. Dobra, nice. Ale z bridgingu to dalej się muszę nauczyć. Pyk, pyk, pyk.
Ehm, wiecie co, ja tą rundkę może przemilczę. Może tak lepiej ją przemilczę. Więc sobie podsumowując ten challenge, zabiłem jedną osobę na moim niku i raz prawie wygrałem, jak miałem no, wsad na mój nick zamieniony. Tu było też kilka razy, kilka sytuacji byłem już na wsadzie, jak mogłem wygrać, ale też kilka. No myślę, że pokazałem kilka fajnych akcji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę. O Jezu, ja już mogę normalnie to robić. Subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, komentarz jaki wiecie, czyli swój z Minecrafta oraz pomysł swój na jaki challenge mogę zrobić, na przykład, nie wiem, only, na przykład, nie wiem, czy napisz, że e, challenge na murder, nie, albo challenge na Bedwarsów używaj tylko wełny, że mogę bić, stawiać wełnę tylko, ogólnie wszystko tylko wełną, albo na przykład Bedwarsy tylko, tylko możesz używać kamien, drewnianych rzeczy, no to to też będzie fajne. Kamiennego, na przykład użyj tylko do, do bicia tylko kamiennego kilofa, no to będzie ciekawy challenge. Ja wam się żegnam, ja byłem Ven, wy byliście genialną widownią, na razie i cześć!